Ostatnie nasze spotkanie w kościele, ale jeszcze nie ostatnie nauczanie, ponieważ spotkamy się jeszcze wieczorem o dwudziestej. Będzie jeszcze jedna nauka w internecie, więc zapraszam. Natomiast myślę, że tak już troszeczkę zbierając to wszystko, widzimy całość rekolekcji jako odpowiedzi na, na takie dwa pytania. Jedno pytanie to jest moje nawrócenie. Mam nadzieję, że mówiąc ja potrzebuję nawrócenia, jak użyjecie takiego zdania, żeby powiedzieć ja potrzebuję nawrócenia, to każdy z nas będzie wiedział, o czym myśli. Co to znaczy to moje nawrócenie? To moje myślenie po swojemu, moje myślenie inaczej jak Bóg, moja niecierpliwość, mój styl miłosierdzia, który nie jest taki jak Boga. To jest jedno. A drugie, że będziemy też mogli powiedzieć, na czym polega mój krzyż. Co to znaczy, że ja biorę swój krzyż albo że nie biorę swojego krzyża, że go unikam, że jest to związane z miłosierdziem. Co dzisiaj Ewangelia Wielkopostna, którą jeszcze raz usłyszymy za kilka dni, bardzo mocno pokazuje, na czym ten krzyż polega. Mamy sytuację, w której kobietę pochwycono na cudzołóstwie, właśnie ją pochwycono na cudzołóstwie. Nie, że się mówi o niej cudzołożnica, tylko przed chwilą pochwycono, przerwano jej grzech. Pochwycono ją na cudzołóstwie. Jest nie do końca ubrana, jest trochę taka, no po prostu wyrwana z grzechu. I przyprowadzają ją przed Jezusa. Mamy tutaj zestawienie dwóch, dwóch grup ludzi pobożnych, uczonych w piśmie i faryzeuszów i Pana Jezusa. Ci, którzy mówią skazać, to są ci ludzie pobożni. Ten, który mówi zrobię wszystko, żeby ocalić, to jest Jezus. Jest mnóstwo sytuacji w naszym życiu, kiedy powiemy, tej osoby nie da się ocalić. I po ludzku tak jest, bo właśnie pochwycono ją na grzechu, bo właśnie zrobiła coś złego.
Po ludzku tak jest. Jedynie Bóg ma takie oczy, że robi wszystko, żeby tę osobę ocalić, żeby jej nie zmiażdżyć, tylko oddał za nią życie. Nie przyszedł jej potępić, ale przyszedł ją zbawić. To są oczy Pana Jezusa. A mamy być miłosierni, jak Ojciec Wasz jest miłosierny. To jest nasza droga nawrócenia. Ale co się dzieje tutaj? Ci, którzy przeprowadzają tę kobietę przed Jezusa, kobieta po grzechu nieczystym, po grzechu cudzołóstwa, stała się kobietą nieczystą. Czyli nie można jej dotknąć. Nie można jej wziąć pod ręce i przyprowadzić, żeby nie uciekła. Ponieważ w tym momencie sami staną się nieczystymi. Więc trzeba się od tej kobiety separować. To, co słyszeliśmy wczoraj, że ojciec przytula syna, tutaj nie może mieć miejsca, bo według prawa była, byłoby to przejęcie jej grzechu. Nie wolno się jej dotknąć. Więc należało ją, żeby ją przyprowadzić do Jezusa, należało ją potraktować kijami. Pchać jak bydło kijem z jednej, z drugiej strony, żeby szła we właściwym kierunku, nie uciekła i żeby ją doprowadzić tam, gdzie się chce. Bez dotykania rękoma, bez popychania, bez dotknięcia żadnego, a jednocześnie, żeby szła we właściwym kierunku, tam, gdzie ją chcą zaprowadzić i zabić, ukamienować. To jest to, co robi człowiek. To jest to, co my robimy. W momencie, kiedy spotykamy kogoś grzesznego, kiedy spotykamy jawnogrzesznika, kiedy słyszymy o konkretnych nadużyciach, kiedy widzimy jakiś konkretny grzech w rodzinie, to jest to pokazywanie palcem, mówienie, poniżanie i wszystko, co jest z tym związane. Jak bydło. Im bardziej ubydlimy taką osobę, tym mamy poczucie, zrobiliśmy dobrze. To jest tajemnica. Ale tak jak ci faryzeusze, im bardziej poniżymy takiego człowieka, jako ludzie pobożni, jako księża, jako ludzie w kościele, mamy poczucie, należało mu się. Zrobiłem, co powinienem. Idę do kościoła, klękam i dziękuję Panu Bogu. Tak wygląda nasze życie do nawrócenia, ale tak robimy. Pan Jezus, który staje w tej sytuacji, dokładnie w tej sytuacji, robi zupełnie co innego. Mówią do Niego, prawo nakazuje taką zabić, a co ty na to?
I teraz Ewangelia z niedzieli. Syn Człowieczy nie przyszedł, żeby potępić, ale żeby zbawić. Śmierć Jezusa na krzyżu jest po to, żebyśmy mieli życie, a nie żebyśmy mieli śmierć. On umarł za nas. Nie rozumiemy tego. Jest nam tak to trudno przyjąć, że jest to ocalenie dla nas, właśnie dla grzeszników, ocalenie w Chrystusie, bo oni potrzebują lekarza, którym jest Chrystus. I co robi Jezus w tym momencie, kiedy, kiedy mamy kobietę ubyd- ubydloną, którą chcą zabić? Jezus pochyla się. Ta kobieta też nie stoi. Stoją faryzeusze. Ta kobieta też nie leży, ale jest jakoś tak na ziemi, pochylona, półleżąca, zakrywająca twarz. A Pan Jezus to, co robi, to pochyla się w taki sposób, żeby pisać palcem po ziemi. To znaczy, że tak się pochylił albo kucnął, ale jego głowa była najwyżej w odległości sześćdziesięciu centymetrów od ziemi, żeby pisać palcem. Tak się pochylił, że kamieniami można było w niego rzucać. To jest to, co robi Jezus. Ci biorą kije i ubydlają, a Jezus staje niżej niż ta kobieta. Ogołocił samego siebie. Wziął krzyż. Bez słów, po prostu wobec tej kobiety i wobec oskarżycieli staje niżej. Przywraca jej w ten sposób godność, chociaż to się nie dzieje od razu, ale umarł za nią, poniżył się, uniżył się za nią. I tak zostaje. A gdy faryzeusze dalej nie reagują, on się podnosi, mówi słowo: kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci kamień, i znowu się uniżył. I tak jest do skutku. To uniżenie u Jezusa jest, aż będzie skutek. A tym skutkiem jest miłosierdzie do końca, ocalenie człowieka. To jest, tak samo jest z nami, że wobec osób, które nam zaszkodziły, które nas oskarżyły, które nas oczerniły, które nas nie lubią, które nas nienawidzą, z różnych powodów. Dlatego, że jestem księdzem, dlatego, że mam tak mówię, dlatego, że ktoś inny z was tak mówi, dlatego, że chodzisz do kościoła, dlatego, że komuś coś kiedyś powiedziałeś, bo kiedyś dokonałeś zdrady, bo i tak dalej. I z tego powodu nas ludzie nienawidzą, nie lubią i ich mamy dookoła siebie.
Bo czasami był spór, w którym powiedzieliśmy o słowo za dużo i ktoś nam tego nie może wybaczyć. Jezus, gdy stoimy wobec tego człowieka, pokazuje nam, ja się uniżam, żeby go ocalić, a ty rób jak chcesz. I to jest do każdego z nas, bez wyjątku. Nie ma takiej, to nie jest tak, że wy świeccy się nawróćcie. Ksiądz ma tyle samo, ale albo i więcej osób, które go nie lubią. I wobec których patrząc w oczy potrzebuje kochać i nie da się kochać, jak tylko jednocząc się z Jezusem. Tak jest. I stoimy w tym samym szeregu, albo za Jezusem pójdziemy, albo jak ci faryzeusze będziemy ubydlać ludzi dookoła siebie. To są, to są nasze wybory. I to, co widzimy w tej Ewangelii, że Pan Jezus był pochylony do ostatniego, który odszedł. Czytamy tak. Gdy to usłyszeli, jeden po drugim zaczęli odchodzić, poczynając od starszych aż do ostatnich. Pozostał tylko Jezus i ta kobieta. I dopiero wtedy, wówczas Jezus, podniósłszy się, rzekł do niej. Jezus, jakby już nie oglądając się, czy zostało trzech, czy zostało pięciu, ilu ich jeszcze jest, tylko jest cały uniżony. Całym sobą wziął krzyż na siebie. Nie rozumiem, czym jest krzyż? Krzyż jest miłosierdziem. Krzyż jest miłosierdziem. Albo powiem, nie mam siły go wziąć, albo powiem, Panie Jezu, daj mi siłę go wziąć, bo sam nie dam rady. Krzyż rozpoznajemy przez to, że sami nie jesteśmy w stanie go dźwigać. Że potrzebujemy Jezusa, który bierze na siebie nasz ciężar i razem z Nim dopiero możemy. Wszystkie inne rzeczy, które nazywamy krzyżem tak po ludzku. Krzyżem nie jest to, że straciłem pracę, ale krzyżem jest to, że kiedy straciłem niesłusznie pracę, przebaczyć temu, który mnie zwolnił. To jest krzyż. Że kiedy straciłem niesłusznie pracę, przebaczyć temu, kto, ją, kto spowodował, że musiałem odejść z tej pracy. Tu jest krzyż. Krzyż jest związany z miłosierdziem, z przebaczeniem.
I, i tak we wszystkim po kolei. Krzyżem nie jest to, że się komuś coś powiem, tylko przebaczę jemu. I można to rozwijać, ale to już teraz nie będzie ten moment. A więc mamy człowieka, który oskarża, pobożnego i Boga, który ratuje. I Pan Jezus do końca z nami ma taką trudność, że my Mu nie pomagamy. Jeśli myślicie, że księża pomagają, że ja pomagam Panu Jezusowi, absolutnie. Jezus ma ze mną duży problem, dlatego że dużo łatwiej jest wziąć kija i pchać, bo ktoś mi nie pasuje. I, i, i tak jest z każdym. No. Jezus ma z apostołami łatwiej? Ilu ich było pod krzyżem? Ilu wytrzymało uniżenie? Tak jest, my po prostu tego nie wytrzymujemy. Chcesz wytrzymać uniżenie, to się trzymaj Maryi. Tylko znowu, nie, że ja jestem przy Maryi i nos coraz wyżej, bo jestem przy Maryi. Tylko żeby się uczyć z nią być na drodze krzyżowej. Że ona nie ucieka od syna cierpiącego, nie ucieka od uniżenia, nie ucieka spod krzyża, tylko wytrzymuje ból. Bo tym jest miłosierdzie. Wytrzymać ból. Ból pogardy, uniżenia, ból tego, że to jest niesprawiedliwe, to mi się nie należy, czemu mam być tak uniżony? I wytrzymać to z Jezusem. Odpowiedź na to jest tylko jedna, bo chcę być, Panie Jezu, z Tobą, bo chcę być blisko Ciebie, bo Ty tak zrobiłeś. Nie ma argumentu na miłosierdzie, bo się opłaca, bo warto, tylko Jezu, chcę Ciebie naśladować i dlatego idę tą drogą. Ta Ewangelia kończy się w tak zaskakujący sposób, my tego w języku polskim nie słyszymy. Kto, kto czyta Ewangelię w oryginale, jest zaskoczony końcówką. To jest Ewangelia świętego Jana. Pan Jezus w Ewangelii świętego Jana dwukrotnie mówi do swojej matki. W Kanie Galilejskiej mówi: niewiast, yy, nie, nie nadeszła moja godzina, niewiasto, czy to moja lub twoja sprawa, niewiasto. To jest w Kanie Galilejskiej, drugi rozdział. Tutaj jesteśmy w ósmym rozdziale i później, tutaj nie mówi do Maryi, ale to jest ósmy rozdział Jana i później pod krzyżem. Niewiasto, oto syn twój. Zwraca się Jezus w Ewangelii świętego Jana wprost do Maryi. Mówi, niewiasto. I używa, mówiąc do Maryi i w Kanie Galilejskiej, i pod krzyżem, greckiego słowa gyna.
Tak mówi do Maryi. Niewiasto, gyna. Nie nadeszła moja godzina. Gyna, oto syn twój. A teraz do tej kobiety cudzołożnej na końcu, jak mówi, kobieto, gdzie oni są? Mówi do niej, gyna, gdzie oni są? Nikt cię nie potępił? Mówi do niej tak samo jak do Maryi, jak do swojej mamy. Teraz tu nie chodzi o to, że poniża swoją mamę, bo nie poniża. Tylko tę kobietę podnosi, pokazuje jej godność w tym momencie, zaraz po grzechu. I to robi Jezus z każdym z nas, mówiąc, synu, córko, do nas. To, to są słowa, które przywracają nam godność i to się dzieje przez krzyż, że na nowo stajemy się w Chrystusie, zanurzeni w Nim. Nikt z nas nie ma takiej mocy, żeby sami z siebie, żeby to się dokonało, że ja jestem zanurzony w Bogu. To Chrystus nas wykupił z grzechu przez swoje uniżenie, przez swój krzyż. I On sam przez to uniżenie może do niej powiedzieć gyna, jak do Maryi. To ten rodzaj miłosierdzia, on się nie mieści w głowie. To, jak jesteśmy ukochani przez Jezusa, jak On każdego z nas kocha, umiera za nas, ale właśnie to jest to uniżenie, bo my się przyzwyczailiśmy do słowa Jezus umarł za mnie, umarł za nas. Do tego się przyzwyczailiśmy, ale do, do takiego uniżenia przede mną nie jesteśmy w ogóle do tego gotowi. Cały czas tylko skoncentrowani na sobie, że to ja się muszę uniżać przed Bogiem. Jak nie jestem wystarczająco uniżony, to, to od razu modlitwa jest nie w porządku. No niestety mamy takie myślenie i koncentrujemy się na sobie, na swoim uniżeniu. Tymczasem i apostołowie mieli to samo. Piotrze, muszę ci umyć nogi. Musisz mieć to doświadczenie. Za chwilę uciekniesz i mnie zdradzisz. Za chwilę. Muszę ci umyć nogi. My na to nie pozwalamy Jezusowi. Nie możesz się przede mną uniżyć, Panie Jezu. Ja się mogę przed Tobą uniżyć, ale Ty przede mną nie.
To jest dzisiaj nasza pobożność. Wielu z nas. O tym mówimy, na tym się koncentrujemy. Tymczasem istota miłosierdzia, istota krzyża jest w tym, żeby najpierw przyjąć to, co Jezus robi dla nas. My w tym uczestniczymy, bo konfesjonał za każdym razem tym jest. Tylko uczestniczymy w tym nieświadomie, bo w konfesjonale Pan Jezus umiera za nas. Tam właśnie nam mówi, gyna. Tam mówi te słowa. Kobieto, mężczyzno, synu, córko, wracaj do życia cały, umarłem za ciebie. To się dokonuje, tylko my tego nie słyszymy. Nie, nie widzimy tego uniżenia Boga wobec nas, tylko po prostu się wyspowiadaliśmy i, i idziemy dalej. Ciągłe nawracanie się i branie swojego krzyża. Droga, do której jesteśmy wezwani przez Boga i którą mamy iść tak, jak potrafimy, jak, jak możemy. Zachęcam, żeby, żeby gdzieś to w nas pracowało, żebyśmy do tych słów może wracali. Miłosierdzie jako nasza droga nawrócenia i wzięcie swojego krzyża, czyli zgodzenie się, że Jezus się przede mną uniża i ja mam razem z Nim zrobić to samo. Nie potrzeba nic więcej. Tylko jak On się uniża wobec twojego męża, zrób z Jezusem to samo. Jak On się uniża wobec moich trudnych parafian, mam zrobić tylko to samo, co Jezus. Nie dam rady więcej, tylko tyle, a to i tak mnie przekracza. I to samo z twoim dzieckiem, sąsiadem i z każdym po kolei. Amen.